Witajcie, witajcie, Aleksandra Rosińska. Jestem logopedą, neurologopedą, terapeutą miofunkcjonalnym i dzisiaj spotykamy się po to, żeby sobie opowiedzieć o tym, jakie kompetencje w czystej teorii powinien mieć terapeuta miofunkcjonalny, o tym, kim jest terapeuta miofunkcjonalny i z czego moim zdaniem, do wszystkiego, do każdego zdania, przed każdym moim zdaniem dopiszcie sobie moim zdaniem, skąd warto się uczyć, na jakie szkolenie warto pójść. Z autopsji <laughs> jestem wam w stanie powiedzieć, co warto. Nie będziemy opowiadać sobie o tym, co nie warto, natomiast o tym, co warto, skąd warto i jak to zrobić. Dobra. Spektrum zainteresowania leży przebieg funkcji biologicznych w obrębie narządu żucia, leży ta baza motoryczna dla rozwoju kolejnych umiejętności i leży funkcjonowanie mięśni kompleksu ustno-twarzowego i struktur w związku z tym. W związku z czym moja najstarsza pacjentka miofunkcjonalna miała lat 66, najmłodszy pacjent 2 dni. Także jak widzicie, ten przekrój jest duży, jako że i zaburzenia miofunkcjonalne we wszystkich grupach wiekowych mogą występować. Jeżeli chodzi o tych naszych najmłodszych pacjentów, to znaczy o noworodki, o niemowlęta, to to, co będziemy obserwować w ramach trudności miofunkcjonalnych, no to oczywiście trudności z uchwyceniem brodawki sutkowej, trudności z przebiegiem ssania. Będziemy w tej grupie obserwować również trudności koordynacyjne, trudności z zakresu koordynacji ssania, połykania i oddychania. To, co prezentują w ramach symptomów, w ramach zaburzeń miofunkcjonalnych, objawów zaburzeń miofunkcjonalnych nasi najmłodsi pacjenci, to oczywiście nieprawidłową pozycję spoczynkową języka i to się będzie przewijało w każdej dowolnej grupie wiekowej, że trafią do nas pacjenci miesięczni, dwuletni, dwudziestoletni, 12 po drodze. Trafią do nas pacjenci ze zmniejszoną ruchomością języka, która będzie wpływała na przykład na umiejętność opracowywania pokarmów, która będzie wpływała na trudności z rozszerzaniem diety, czy która może wpływać na trudności z rozszerzaniem diety. Trafią do nas pacjenci z nieprawidłową pozycją spoczynkową warg, oczywiście z nieprawidłową pozycją spoczynkową żuchwy, której tu nie ma, taką pacjentkę w tej pierwszej grupie wiekowej takoż posiadam. Pacjenci z wybiórczością pokarmową i tu zawsze pamiętamy, że tak samo jak przy refluksie, wybiórczość pokarmowa nie zawsze będzie pokłosiem zaburzeń miofunkcjonalnych, ale może być, stąd diagnoza różnicowa. Czyli jak już jesteśmy w tej najmłodszej grupie pacjentów, to z czego warto się uczyć? Co warto, rzeczywiście na co moim zdaniem warto wydać pieniądze? Na pewno na Biblię, czyli na dr Nering Gugulską i na karmienie piersią w teorii i praktyce. Cegła straszliwa. Duże to bardzo ciężkie, natomiast bardzo fajnie wydane, bardzo fajnie napisane. Dobrze się czyta nawet na wieczór do poduszki, oczywiście w zależności od tego, co lubicie. Natomiast dobrze się czyta, opatrzone zdjęciami, bardzo fajnie wyjaśnione, z bardzo bogatą bibliografią, w związku z czym wiemy, do czego się odnieść. Dobry wieczór.